Ludzie, to jest jakiś jasny. Ja sobie nie wyobrażam, to jest w ogóle, daj spokój. Nie, nie, nie.
A co ty robisz teraz, Kamil? Ty ściągasz aplikację.
Nie, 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 to będę.
Jest 21 w prawie 30 i jutro <laughs> zaczynamy, a ten chłopak nawet nie ma nawet aplikacji. <laughs> Masz, spójrz na siebie.
Jak wejść w to zdjęcie? Jak ktoś do kogoś przyjeżdża, to chyba widzi większe to zdjęcie, nie?
No nie, normalnie jakby cegła spadła na głowę, wiesz?
Nie, no masakra, patologia.
Patologia.
Da się zmienić to zdjęcie?
A to już za późno.
No, super. Masakra.
Moi drodzy, dziś przygotowaliśmy niezwykłe wyzwania dla dwóch dostawców Glovo. Z jednej strony mamy mnie, czyli mistrza w strefie dostaw, a z drugiej strony mamy Kamila, czyli świeżaka w świecie dostaw.
Więc jesteśmy gotowi, żeby dzisiaj sprawdzić, który z nas będzie w stanie więcej zarobić na elektrycznych rowerach od Capacity, które wynajęliśmy w poprzednim odcinku. Także zapraszamy do oglądania.
A jeśli szukasz stałej lub dorywczej pracy, pod tym nagraniem znajdziesz link do rejestracji w Glovo czy w Uber Eats i nawet 200 zł za rejestrację, używając mojego linku. A szczegóły klasycznie w opisie. Dziękuję. Wieprzowina?
Jajecznica i wieprzowina.
Kawa?
Kawa z mlekiem. Albo może herbata? Nie, no kawa, bo przynajmniej się obudzi człowiek.
Dobra. Do zapłaty będzie 37,80. Płaci pan kartą czy gotówką?
Kartą.
Kartą, dobrze. Moi drodzy, zasada wyścigu jest bardzo prosta. Meldujemy się, siadamy na rower, realizujemy dostawę. Na koniec tego wyścigu spotkamy się, porównamy nasze zarobki i również doświadczenia. Prawda, Kamil?
Tak.
Moi drodzy, partner flotowy <laughs> jest potrzebny po to, by właśnie w takich momentach, jak sobie siedzimy tutaj i czekamy na McDonalda, partner flotowy w tym czasie martwi się naszymi podatkami oraz papierkologią.
Masz.
Więc wkrótce w City Drive.
Tam patrz.
Polecam, link znajdziecie w opisie. Kamil jest zadowolony. <laughs> Od razu inny człowiek. Jest i cukier, Kamil, a ty mówiłeś.
Nie wiem,
I co? Dawaj, co my tam mamy? A bo mamy dwa wrapy, tak?
Zamawiałeś kanapkę, tam kawę z mlekiem, czy nie?
Tak. I ty też?
Czyli bez różnicy, która.
Więc smacznego.
Dzięki.
Ale tak ogólnie, Kamil, powiem ci tak, ogólnie teraz jest ciepełko i ludzie coraz mniej siedzą w domu, wiesz?
Cukier sok. Czyli ja mam, ty nie.
Poproszę. <laughs> A, czyli jedna saszetka.
Cukier sok.
To weź...
No super, naklikałeś, nie wiem, o co chodzi w ogóle.
I teraz meldujemy się. 3, 2, 1, start. Jaki poza obszarem? Ej! A ja jestem poza obszarem, no co ty, oszalałaś? No, ja jestem teraz poza obszarem, Kamil. Jest. Kamil, udało się. Ale to jest chore. Ta strefa meldowania jest naprawdę bardzo ciekawa. No i wsio, i czekamy na zamówienie.
No, najlepiej jakby mi tylko przychodziło do Biedronki, bo tam łatwo, ty nie muszę z roweru schodzić.
No, o, proszę bardzo. 8,82, co tam masz? No masz biedrę. No i teraz klikasz.
Tak?
Tak. I co masz? Masz customera. O, na razie możemy sobie tutaj stać.
Co to znaczy?
Customer to jest takie zamówienie, które niby jest, ale wciąż go nie ma.
Tytoniowa 1, czyli to będzie dom?
To będzie ten apartamentowiec.
No i jak ja mam wiedzieć szczegóły dostawy? Tytoniowa?
Dopiero później się dowiesz.
A klient musi zapłacić.
Dopiero później się dowiesz, bo wszystkie szczegóły typu numer piętra, kod do domofonu, winda nie działa, pies za głośno szczeka, żeby cicho wchodził, czy dziecko śpi, żebyś zostawił zamówienia pod drzwiami, wszystko będzie.
Szczegóły odbioru. Ale to z kiedy ja będę wiedział, że to jest gotowe do odbioru?
Powiem Ci tak, teoretycznie zajmuje to parę minut, ale ja na przykład długo nie mogę czekać i przepisz zamówienia. Naprawdę, to jest wkurzające, bo piszesz na pomoc, ona pisze, że teraz, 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 teraz i tak teraz mija 20 minut. 20 minut stania. No halo, no tak się nie robi. No nie?
No.
No właśnie. Dlatego ja zawsze zrzucam to zamówienie i poproszę o kolejne. O, to teraz mi to dali.
Aha.
Proszę bardzo, teraz ja to dostaję. I teraz, moi drodzy, ja to przepisuję. I taka jest jazda. Tak, dobry początek, naprawdę. No i dobra, jak akceptujesz to?
Ale co to jest?
No nie wiem, zobacz zaraz.
Circle K.
Circle K, ze stacji benzynowej odbierasz.
Znałem, że go tu podepniemy. Klucz zabieramy. Zamówienie jest jeszcze nie gotowe. To ja mam tam wejść. No bo przed chwilą pokazywało, że było 4 minuty, a teraz mam 7.
Klient zapłaci ci gotówkę i widzisz 40...
A ja nie mam ani grosza.
Ale posłuchaj, 48,64 jest odnotowane i klient zapłaci też 48,64, czyli jeżeli przyjedziesz do niego, a on ci powie, masz pan tutaj stówę, proszę o resztę, to on w aplikacji zaznaczył, że wyda ci bez reszty, więc albo niech szuka, czyli ty tak naprawdę w tej sytuacji nie musisz mu wydawać resztę, bo on nie zaznaczył o to i tyle. A ty masz saldo gotówkowe 0. Ja mam saldo gotówkowe 70, bo ja troszeczkę więcej pracuję i nazbierałem tej gotówki.
Okej. Chyba i te drugie też, chyba 217.
Dobra, dziękuję. No dobra, to jedziemy. No dobra, to ekspresowe dostarczenie teraz będzie pierwsze, bo tu pan czeka na spożycie. I muszę od niego wziąć dowód tożsamości, czy nie? Czy...
A tam jest alkohol?
No tak.
No to w takim razie, no widzisz, jeżeli widzisz, że tam starszy pan, no to nie ma takiej potrzeby, ale jak taki jak świeżak jak ty, no to ja bym miał jakieś wątpienia, więc o, ja też mam.
A, no tak.
Proszę bardzo. O, ja mam Glovo Refund.pl, czyli ja mam Biedronkę. Pamiętasz, gdzie masz jechać?
No na cyklu to u nas. Obok.
No nie wiem, mam taką nadzieję, że tam ci pokazała.
A, no dobra. To nara.
<laughs> Na razie. Moi drodzy, przyjechaliśmy teraz do Biedronki. Już dzwonił Kamil z pierwszymi problemami, że w Circle K najpierw było 7 minut oczekiwania, najpierw 4 minuty oczekiwania, później 7. I co ma robić? Więc oczywiście wspierałem go i <laughs> to jest bardzo ciekawe wyzwanie przede wszystkim dla Kamila i dla osób, którzy nigdy w życiu czegoś podobnego nie robili, a praca na deliverce jest naprawdę bardzo ciekawa, a zawsze tu coś się dzieje, zawsze, zawsze są jakieś awantury. O! Kamil już dostarczył pierwsze zamówienie. Zadzwonimy zaraz do niego jeszcze. Ha, jest i on! I co tam, Kamilku, dostarczone?
No właśnie nie, dopiero dzwonię.
A, dopiero dzwonisz, bo właśnie tak patrzę, jesteś już tam u klienta. Ale ty szybki jesteś.
Dzień dobry. Proszę. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Jak zwykle problemy, które trzeba rozwiązywać. Tak, Kamil?
Ej, wiesz co, bo miałem tutaj, odebrałem dwie.
No.
Dwie paczki i miałem trzy adresy, dwa adresy, tylko że dałem to panu i nie wiem, czy to dobrze, czy nie.
No. A miałeś jeszcze A, B i C?
No, miałem trzeci adres jeszcze.
To teraz tak, to teraz dzwonisz do tego klienta i musisz zabrać paczkę, bo oddałeś klientowi dwa.
No. Ale on zapłacił 5 dych.
Ale on zapłacił za swoje i zabrał przy okazji obce.
Aha. Dobra. Dobra. To gdzie idę tam do niego?
<laughs> Dobra.
Ja, ale dobra, nara.
Na razie. Dla pani? Dobra, to sekundka.
Domofon.
No właśnie domofon nie działa, dzwoniłem.
Bo co chyba, no właśnie tak się zorientowałem, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dobra, pierwsze zamówienie moje dostarczone. Dostarczam, potwierdź dostawę. Zapłacili nam. Ile? 8,45. O, i kolejne wpada, proszę bardzo. Pizza Hut, Pizza Hut, Pizza Hut. Jedziemy. Tak, Kamil?
Aj, kurde, pan miły, a ja oddał zamówienie.
Nie oddał?
Oddał, oddał, pan miły oddał.
No to masz szczęście.
Jeszcze miłego dnia życzył.
No, czasami są podwójne zamówienia również, tak.
A to ja nie wiedziałem o czymś takim, a ja na pewniaka dobra, a ma pan to wszystko, dobrze, że nie miałem więcej, bo mu wszystko dał z tej torby.
Kamil, ty co, nie понимаешь или что?
Nie, nie panie Majesz.
Bardzo źle.
Ale mnie to wystresowało.
<laughs> Stresik.
Dobrze, że pan był miły.
<laughs> Ale spoko, widzisz, czasami wyjście ze strefy komfortu jest bardzo przydatne, bo niby prosta sprawa odebrać zamówienie i odwieźć to zamówienie.
No.
A można troszeczkę w taką malinę.
No to była dosłowna malina.
<laughs>
Dobra, to jadę na to drugie zlecenie.
Dobra.
Gdzie tu mam jechać? To gdzieś mi prowadzi <laughs> przez jakiś las. Ale jesteśmy już prawie blisko. No to ciekawe. Nie mam pojęcia, jak tu teraz wejść. 20, nie wiem, 4, 24. Off.
Kurczę, nie mogę się dostać, bo... Czekaj, aha. Czekaj, bo chyba pomyliłem. Albo pan pomylił? No, o, numer, ale to on pomylił chyba.
A co masz tam, co za zamówienie?
Wódka.
O, no to Kamil, niestety, ale z takimi zamówieniami w sobotę z rana czasami tak jest.
O. Ktoś się otworzył, czekaj. Dzień dobry. Dobra, pani, dobra, bo tam była podana klatka 4, a tutaj jest 2 chyba, tak? Bo mi pani zaznaczyła na aplikacji z 4.
Że czwarte, nie, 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 że czwarte piętro.
A, że czwarte piętro, okej, a ja tam stałem i mówię, nie mogę się do pani dodzwonić. Przepraszam, że to tyle trwało. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Przepraszam, że tak długo trwało. Ty normalnie wiesz, wyższy poziom obsługi klienta.
Ale człowieku, ja to zostanę zawału, jak będę biegał tak po tych schodach. Tak, ale ci powiem, że trzeba mieć ten uchwyt, bo bez tego uchwytu mi się strasznie ciężko jeździ.
To przecież dwa zamówienia tylko zrobiłeś, ty.
Aj, ale to było daleko.
Weź, proszę, masz elektryka, Kamil.
Ja wiem, ale się ciężko jechało, a po drugie mnie to stresuje teraz. Muszę odpocząć. To było stresujące, jeszcze nie mogłem znaleźć tej klatki, to już w ogóle mnie to zestresowało. To pani chodziło o piętro. Otwieram drzwi.
Kamilko, przecież to jest tylko praca na deliverce. Mówiłem, że Kamil da radę. My jesteśmy już na miejscu, 10. piętro, bez windy. Jedziemy. Oj, 10. piętro, mieszkanie numer 10, przepraszam. Powiedzieli, żebym 10 minut czekał. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie chce mi się czekać tak długo, bo za dużo w sumie czasu nie mamy. Zobaczymy, gdzie jest zaraz Kamil. Czy wpadło mu coś, czy on tam cały czas się kręci. Nie, jedzie z powrotem, jedzie z powrotem. Mamy go tutaj. Starszy brat nadzoruje. Dwa hot dogi i kawusia. Jedziemy do naszego klienta. Już mówię ile. Dobra, potwierdzamy odbiór. 1,4 km. Jest w porządku. Jedziemy.
Ja zapomniałem włączyć, że było zlecenie, ale już jestem po odbiór. Jakieś naleśniki. Dzień dobry.
Żeby wymienić budżet w Dzisiaj można
Dziękuję. Naleśniki mamy, no to jedziemy.
Jesteś na miejscu.
30.
No ten blok to jest klatka.
O, dziękuję panu bardzo. Bardzo miły pan. Trochę pomógł. Mieszkanie 27. Nie no kurczę, żeby była winda. Ludzie, przecież ja tego nie wytrzymam psychicznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile kosztuje?
Już mówię. 34,90.
34, tak?
Tylko że ja nie będę miał wydać. Nie mam jak wydać.
Drobne?
No nie, nie, bo to jest 34. A okej, 50. Bo pani ma 34,90.
Mamy 5 zł.
Okej, tylko że.
No? You don't have? Nie ma?
Nie, nie.
Tak? Okay.
That's fine?
Yes.
Okay, so thank you. Bye. Kurczę, nie bardzo wiem, o co chodzi, bo tutaj jest napisane, że klient zapłaci 50 zł. A do zapłaty jest 34,91, więc tak naprawdę nie wiem, czy to jest dla mnie, czy też nie. A zaraz zadzwonimy do Mikołaja i się dowiemy. Ale to jak wyjdziemy. Idziemy na zero, potwierdzamy. Kurczę, jestem cały spocony, masakra. Nie wiem, czy mnie dobrze widać. Pierwsze wrażenia? No dosyć sporo trzeba się najeździć, nie ma co.
Moi drodzy, Kamil dookoła tej wiatracznej widzę jeździ cały czas. A customer kolejny, musiałem po raz kolejny zrezygnować z zamówienia Glovo, przepisywania zamówień nie toleruję, a ja nie toleruję długie oczekiwania na zamówienie. Niestety, niestety kolejne zamówienie, albo na szczęście kolejne zamówienie. O, no i teraz normalna Biedronka upadła i pojedziemy w tym samym bloku odbieramy i w tym samym bloku przekazujemy zamówienie. 12:50 na zegarze, 52,10 zarobiliśmy. Niech Kamil tam popracuje. Kawusia z tego zielonego sklepu na pobudkę.
I jeszcze troszeczkę pojeździmy do 13:30, ponieważ Kamil idzie do szkoły i niestety musi już kończyć. Ja przełączam się na skuterek, na tą Hondę i będę jeździł już do tej 18:30 lub do 19:00 już będę jeździł Hondą. Capacity rower elektryczny wstawiamy do garażu. Ten biały, on jest moim zdaniem zdecydowanie wygodniejszy. On nie jest taki sztywny, nie jest taki twardy, tym bardziej są przerzutki w tamtym białym. I ogólnie te szerokie opony dają bardzo fajną frajdę z jazdy. Ten jest bardziej taki, tak jak Kamil mówił, na
Na takie spokojniejsze przejażdżki, dłuższe, a ten można tak fajnie poszaleć na nim.
Za wasze zdrowie kawa i za chwilę spotykamy się już na podsumowaniu. Podjeżdżamy do promenady. Będzie to już ostatnie zamówienie, bo Kamil Korposzczur nie jest przyzwyczajony na takie napięcie. Więc zabieramy ostatnie zamówienie i jedziemy do domu, a ktoś do szkoły. O, jest i ten pan. Ty, ja ostatnie zamówienie odbieram i spotykamy się u ciebie w domu.
Dobra, no ja już zakończyłem ostatnie, także jadę i wracam.
A ty w którym miejscu teraz jesteś dokładnie?
O, dzięki. Obok ronda wiatraczna.
Dobra. Więc myślę, że o tej 13:30 będziemy na miejscu.
Dobra, no to do zobaczenia.
Dobra, to na razie, do zobaczenia.
Nara. Wracamy sobie do domu. Ja na chwilę obecną już kończę. Czekam jeszcze na Mikołaja. I zaraz zobaczymy, kto zarobił więcej. O Jezu, to się jeszcze rusza, o matko.
Jedzie, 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 jedzie ten zakręcony, kur... A?
Nawet nie chcę słyszeć.
Dobra, obstawiam, że zarobiłeś 53 zł. A ty ile obstawiasz, że ja zarobiłem?
No z 7 dych, 8. Tak myślę.
Okej.
8 dych.
67,52. O, dzienne zarobki, kurde, 60,84.
Ale śmieszne jest to, że bo mam 100, Złoty.
Dobra robota. Tak.
I jeszcze 5. Mam 105 zł.
To teoretycznie trzymaj to gdzieś u siebie, bo trzeba będzie zapłacić tą nadwyżkę, bo za mało zarobiłeś.
Najśmieszniejsze jest to, że tam było jedno zlecenie, gdzie pani miała do zapłaty 30 zł, a dałem 55, więc nie wiem, o co chodzi. Więc nie wiem, czy to jest dla mnie, czy mam mi to oddać?
Wiesz co? Dała ci 55, a w aplikacji ile pokazywała?
35.
35, czyli dostałeś teoretycznie dwie dyszki na piłek.
No właśnie nie wiem, nie mogliśmy się porozumieć, bo tam było, ona nie mówiła po polsku.
A co, ty nie mówisz po polsku, czy co? A ona nie mówiła.
Tak, i ona nic nie No i tam było napisane, że 34 do zapłaty, klientka zapłaci 50 zł.
A co ona powiedziała, że ona cię nie понимает, da?
I nie wiedziałem, o co chodzi jakby. Więc wziąłem to i dała jeszcze 5 zł, więc w ogóle nie wiedziałem, ona mnie nie rozumiała, chciała dać więcej, więc uznałem, mówię, dobra, biorę wszystko, bo nie wiem, o co chodzi.
No to teoretycznie dostałeś 20 zł na piłek. Dobra, Kamil, to dwa słowa. Co powiesz? Jak ci pierwszy raz ten minął?
Rozwaliłem sobie palec, więc przede wszystkim trzeba mieć statyw.
Pokaż.
Trzeba mieć statyw, bo bez tego nie ma opcji. Nie da się jeździć po prostu. Trzeba mieć statyw na rower, żeby normalnie jeździć. Więc to podstawa, bez tego myślę, że ani rusz do tyłu.
No dobra, moi drodzy. Dobra, na tym kończymy dzisiejszą zmianę. Więc powiem, że ogólnie fajnie było. Myślę, że...
Wygrałem.
Co?
Wygrałem. Nie?
Bo?
Zarobiłem więcej.
A, no jeszcze jako napiłek, no tak, to Kamil, gratulacje.
Zarobiłem więcej.
Wstępnie chciałem, żeby kto wygra, to ten zabiera całą kasę, ale teraz to zmieniłem zasady na samym początku, więc to nie było ustalone. <laughs> No dobra, Kamil, dobra, to dzięki za dzisiejszą zmianę.
Dzięki.
To do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do zobaczenia.